I tak, poopowiadam Wam trochę o tym, jak można wykorzystać pomoc podczas zajęć z najmłodszymi dziećmi, ale nie tylko. No bo już wiem, jak te zajęcia przeprowadzać, już mamy jakieś różne pomysły. To teraz co konkretnie można zrobić z pomocami? Na przykład mamy chustki i ja te chustki, które są twardsze, kupowałam na Allegro jako chusty do żonglowania. One są takie twarde i są dość niezniszczalne, jeśli chodzi o maluszki i o to, że one się wgryzają i ciągną swoim jedynym zębem, który posiadają. No i tak mają swoją wytrzymałość te chusty, ale one są mocne. W razie czego można dać do krawcowej i ona obszyje rożki, tak jak tu widać, i też jest okej. Są też takie delikatniejsze chusty, takie zwiewne. I te chusty można kupić na przykład na Amazon albo jak ten z Chin AliExpress jest, nie? To, to one są delikatne i one nam się przydadzą potem do przedszkolaków, szczególnie do asymilacji, bo są leciutkie i do ćwiczeń oddechowych będą super. Więc to musicie zdecydować, co jest Wam bardziej potrzebne i w co się warto zaopatrzyć. Jako że ja jestem freakiem gordonowym, to mam różne rodzaje chustek na różne zajęcia. Dla maluszków daję te twardsze, no bo je można prać i nawet suszyć w suszarce i się nic nie, nie dzieje wielkiego. No i teraz tak, <clears throat> załóżmy, że mamy jakąś piosenkę. Ba, ba, bam, pam, pam, ba, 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 bam, ja, ba, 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 pam, ba, ra, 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 ram, pam. I te chusteczki sobie tam leżą, one sobie są rozrzucone, czasami ja je rozrzucam w trakcie śpiewania, chodzę sobie po sali i śpiewam tam z workiem. Parararam, pam, pa, ba, ba, pam, ba, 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 pam, parariraram, pam. I mamy ciszę. I teraz co możemy zrobić z chustką? Najprościej to, to co pokazywałam wczoraj, czyli nie ma, nie ma, nie ma. Jest. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Jest. Można też, tak jak mówiłyśmy wczoraj, zakryć jakieś dziecko, tylko bym proponowała ostrożnie podchodzić do dzieci i sprawdzać, czy one chcą, czy one się chowają. Bo jak ktoś nie chce, to widać to od razu. Ale jest jeszcze więcej sposobów. Jest jeszcze sposób na magika. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Jest. Na magika to ja to robię tak, że biorę sobie środek chustki i robię sobie pętelkę. I to się wtedy bardzo szybko chowa w rączce. Nie? Czyli mamy rączkę, mamy tą pętelkę w stronę zewnętrzną, w stronę dziecka. Chustkę tak łapiemy mniej więcej w środek i to jest na magika. Nie ma, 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 nie ma.
Jest. Aha. Każdy sposób byłby ok, jeżeli on podkreśla właśnie to, że mamy to, że jest to napięcie i że jest to wypuszczenie. Dzieci lubią powtarzanki, więc to jest tak, że one lubią kilka razy to samo. Więc można zrobić nawet pięć razy pod rząd to samo. A potem zaśpiewać piosenkę i wrócić znowu do tego samego. To nie jest tak, że na jednej piosence wykorzystujemy wszystkie możliwości chustek, bo dzieci właśnie potrzebują powtarzania i one właśnie się dobrze bawią, kiedy widzą coś piąty raz i to jest okej. Można potem schować chustki i przy innej piosence na przykład sięgnąć po inną pomoc. Jest tak, że jak już coś dzieciom zabieramy, to one nie są z tego powodu szczęśliwe, więc to jest właściwie tak, że prawie że jedną ręką chowam chustki, a drugą już wyciągam piłeczki. Ja sobie wypraktykowałam, że przez pierwsze pół zajęcia nie używam żadnych pomocy, jeśli to jest możliwe. Mówię o maluszkach, bo z przedszkolakami będzie inaczej. Tylko gram wtedy swoją twarzą. Albo można, jak mam trochę starsze dzieci, dwulatki i skaczą. Hop. I lądujemy. Bam! Swoim ciałem, ruchem płynnym i ciągłym, relacją z dziećmi. Też ja patrzę w oczy, kiedy śpiewam do dziecka. Czekajcie, to było pa, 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 pam, pam, pa, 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 pam. Ba, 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 pam, ba, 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 pam. Pam, ba, da, dam. Pam. Pam, ba, da, dam. Bam. Pam, pararam, pararam, param, pararam, pa, pa, pa. Bam. Pararam. I tak dalej, nie? I to jak mi się udaje, udaje tak pierwsze piętnaście minut, pierwsze pół zajęć, albo chociaż dziesięć minut, to, to jest dla mnie idealne, bo jak już coś wyciągnę, to potem chowając już muszę coś następnego dać dzieciom. Bo jak było kolorowo i nie ma, to już jest takie do domu. Do domu! Więc jedną ręką prawie, że chowam chustki, a prawie, że drugą ręką już wyciągam piłki. Co mogę zrobić z piłkami? Dokładnie to samo. Pam, pararam, parara, bam. Albo po prostu pam, ba, ba, ba. To jest idealne w ogóle, bo to pokazuje ciężar. Ba, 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 ba. Bam. Idealne są piłki, które nie mają żadnych dzwoneczków w środku i dobrze, żeby one się jak najmniej odbijały. Ta się trochę odbija, troszkę się odbija, ale i tak jest nieźle. Są takie piłki z granulatem w środku i one są super, bo wcale się nie odbijają i super są też na głowie. Ba, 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 ba.
Bam. Tylko z kolei to z granulatem się gorzej pierze. A jak macie dużo grup, to to jest ważne, żeby te piłki e, prać, jakoś dezynfekować. W ogóle jeśli chodzi o dezynfekcję, to w kowid żeśmy wypróbowali wszystko, co się da. E, I te piłki, one, ja je kupowałam w Ikea. Teraz jest chyba trudniej je dostać, ale można szukać na Allegro. Można takie uszyć. Też szyję takie piłki Marta, ona ma profil Papapaj na Facebooku i ona je szyje na zamówienie ręcznie robione, śliczne. Ona jest gordonowcem, więc robi pod nasze potrzeby. Ale generalnie możecie też sobie same uszyć albo poszukać czegokolwiek, co się da, daje prać. A jak macie rzeczy, których się nie daje prać, to ozonowanie jest dobrym sposobem. Więc co jeszcze mogą robić piłki? No, one mogą spadać. Mogą być na głowie. Albo można je chować. Nie ma, nie ma, nie ma piłki, nie ma. A kuku.